Witam Państwa serdecznie. Mam dobrą wiadomość. Postanowiłem wznowić książkę, która się chyba no, jest jedną z najlepiej sprzedających się książ- książek w naszym wydawnictwie, czyli o ujście Wisły, Wielka Wojna Pruska Adama Szelągowskiego, z piękną okładką Huberta Czajkowskiego. Mam nadzieję, że jak ja to nagrywam, jeszcze tej książki nie mamy. Mam nadzieję, że przyjedzie, kiedy to nagranie będzie już wyemitowane. Wydałem sto egzemplarzy, więc nie, nie za dużo. Trzeba się będzie śpieszyć, bo chętnych zapewne się znajdzie tylu, żeby to po prostu wygarnąć z magazynu od razu. Proszę Państwa, żeby nie opowiadać, nie pozostać takim gołosłownym, ja może przeczytam fragment, bo ja bardzo lubię sposób pisania tego autora, żebyście Państwo zobaczyli, jak ten tekst się prezentuje. Rozdział jedenasty. Amersztyńska Wiktoria. Sąsiednia zawierucha w krajach cesarskich nie była również bez wpływu na położenie wojenne w Polsce. Wszędzie na granicy, poczynając od Krakowa i Zatora aż po Wielkopolskę, wmieszały się oddziały wojsk protestanckich po pogromie. Zwłaszcza szczątki armii Mansfelda i księcia Jerzego Chrystiana Weimarskiego po cofnięciu się z Węgier i utracie obydwu wodzów zalały całą swą masą Śląsk, poczynając od Cieszyna aż po Głogów. O tych ludziach nie wiedzieć było, co uczynią. Czy się zaciągną na służbę do cesarza, czy się przez Marchię będą przebijać, czy pójdą do Gustawa do Prus, jeśli ich tam zaciągną. Tak więc niebezpieczeństwo groziło całej ścianie zachodniej. Tymczasem z tej strony gotowości wojennej nie było już żadnej. W Wielkopolsce wojewoda Łęczycki rozesłał uniwersały ostrzegające. Wzywał tamtejszych obywateli pod Poznań, lecz niepodobna było ich tak prędko zgromadzić, ani długo w kupie trzymać. Cała obrona granicy polegała na czterystu ludziach, na których dopiero pobór zbierano. A cóż dopiero mówić o tym, kiedy mieli stanąć. Tak było od strony Marchii. Gorsza była jeszcze sprawa z wojskiem nieprzyjacielskim od strony Śląska. Kiedy by poszło przez ziemię sieradzką ku Toruniowi, żadnego wstrętu nie spotkałoby ani ludzi, ani rzek i odległości pięćdziesiąt mil, która by najwyżej dziesięć dni zajęła. Ale też przez Wielkopolskę mógł sobie nieprzyjaciel utorować drogę do Prus. Takie były pogłoski i z takimi istotnie nosił się zamiarami w leżach śląskich. Województwo krakowskie wzięło na siebie ciężar utrzymania tysiąca koni dla obrony od Bethlena Gabora. Drugi sejmik, który król zwołał w celu dostarczenia posiłków do Prus, przyjęto z wielkim narzekaniem. I że per Palatinatus się bronią. Czym to z ostatniej skóry, czym kto z ostatniej skóry może. Dla obrony Krakowa kasztelan Zbaraski żądał dwustu piechoty od króla.
Caput rerum, główna rzecz, pisał Jan Tęczyński, wojewoda krakowski, Kraków miasto stołeczne, gdy cało zostanie, nasze kurniki, choćby się strzeż Boże, zakurzyły, znośniejszy by żal, mniejsza jak która, czyli strata. Prochu kul nie było, garnizon był słaby, mury błahe. Wojewoda krakowski zwołał szlachtę uniwersałami pod Kazimierz na wszelki wypadek, aby się kupiła. Radził królowi wysłać prośbę do cesarza, aby generałowie jego natarli ze swej strony na tych ludzi na Śląsku. To samo, aby wojewoda łęczycki w porozumieniu z wojskami cesarskimi znosił łotrzyków. Słowem przed oczyma wszystkich stało podwójne niebezpieczeństwo. Co będzie, jeżeli za inflanckimi indukcjami Pontus natrze na hetmana z tyłu, a Mansfeldczycy, Weimarczycy i wojska zaciężne z czoła? W dodatku była pewna wiadomość, że u Betlena są posłowie królów duńskiego i angielskiego, Fryderyka, króla zimowego i stanów generalnych, weneckich i Gustawów. O czym zapewne traktują, rozumiano, że głównie o sprawach niemieckich, ale Boże uchowaj, pisał Jerzy Zbaraski do króla, żeby się noga powinęła w Prusach, dosiądą zaraz koni wszyscy i Mansfeldczycy, co tu tak blisko pod bokiem są zaraz, zaraz by pewnie Kraków najechali. Na hetmana i na wojsko pruskie były teraz zwrócone oczy wszystkich, jak na ostatnią deskę ratunku. Na tym wszystka rzecz zależy i wszystka salus, czyli ratunek, na tej teraźniejszej kostce, jako się imć pan wojewoda sandomierski będzie mógł oprzeć. Z tej będą brali miarę wszyscy nieprzyjaciele nasi. O tę kostkę rozpoczął grę hetman Kunktator. Proszę Państwa, piękny opis zagrożenia, jakie nastąpiło po klęsce wojsk protestanckich i rozproszeniu się tych wojsk po ziemiach cesarskich nad granicą polską. Też nam to mówi o pewnej stałej strategii niemieckiej wobec Polski, która w siedemnastym wieku, no nie była niemiecka, tylko szwedzka, ale w wieku dwudziestym te wszystkie uwarunkowania wykorzystali Niemcy po to, żeby w trzydziestym dziewiątym opracować swój Fall Weiß, czyli wariant biały, atak na Polskę we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku, który dokładnie wyszedł ze Śląska i z Prus Wschodnich, pomijając całkowicie Wielkopolskę, no ale to dygresja. To dygresja. pięćdziesiąt mil od granicy śląskiej do Torunia, bez rzek w zasadzie można przejść. To są przez te tereny, na których my dzisiaj tutaj, znaczy graniczne z, tymi, z, z tym obszarem, na którym my się znajdujemy, czyli te położone trochę na zachód od nas. Idźmy jednak dalej. Zbliżała się pora wiosenna, a z nią razem musiały przybrać inny obrót sprawy na teatrze wojennym. Wody puściły na Wiśle i poprzecinały drogi między stronami walczącymi, ale Szwedom z wiosną przybywało otuchy, gdyż spodziewali się przybycia Gustawa z kolejną odsieczą. Z otworzeniem nawigacji na Morzu Bałtyckim nieprzyjaciel mógł się komunikować ze swoją ojczyzną. Tym bardziej przeto leżało na sercu hetmanowi zakończenie kampanii zimowej, zdobycie ważnego punktu strategicznego od strony morza, jakim był właśnie Puck. Tutaj przez całą zimę leżał obozem na morzu Lanckoroński z paru chorągwiami.
Często, a co dzień prawie, zachodziły z nieprzyjacielem utarczki. Polacy we dnie i noce, pod mury podpadając, wysypiać się nieprzyjacielowi nie dawali. Podchodzili tam niekiedy z pinkami gdańszczanie, pod wodzą Appelmana i Astona. Przez cały ten czas hetman miał niepłonną nadzieję, że się Puck podda. Sam też niekiedy tam zaglądał, aby gruntowniejszą ordynację czynić. Nie mogąc zaś stale przebywać pod Puckiem, posłał rozkaz, aby z dwóch stron miny prowadzono. Zasadzono na dwóch miejscach baterie i sztokady przygotowano, co gdyby zostało ukończone, miał hetman sam z tysiącem lub dwu przybyć i wziąć miasto szturmem. Oblężeni bronili się dzielnie. Wysłańcy ich z narażeniem życia puścili się łódką przez morze, a dalej po lodzie przez Zalew Fryski do Piławy, aby wyjednać u kanclerza oddziały w ludziach i zaopatrzenie żywności. Ale Oxenstierna odpowiedział, że dopóki morze nie będzie uwolnione od lodów, nie widzi możliwości wysłania okrętów z pomocą. Dowiedziawszy się o odsieczy spieszącej od strony Pomorza, hetman postanowił nie zwlekać, a czując się bezpiecznym pod Tczewem, gdyż Wisła już ruszyła, przybył sam z całą piechotą, tak polską, jako i niemiecką, pod Puck i zaraz zaczął szańce kopać i z dział do miasta bez ustanku strzelać. Gdańszczanie zaś podpłynęli z sześcioma okrętami od strony morza i tak puścili nań gęstą strzelbę, że mury padały. Oblężeni, widząc, że odciętymi od lądu i od morza, przekonali się sami, iż nic nie wskórają i bo i pod miasto tuż z armatą Polacy się podszańcowali i głodem, tudzież chorobami byli wycieńczeni i żywili się przeto dwa tygodnie samą koniną i chlebem owsianym. Oddali przeto Koniecpolskiemu zamek i miasto na warunkach wolnego wyjścia żołnierza szwedzkiego z powrotem do Piławy, cudzoziemskiego zaś do domu, wymiany jeńców i wydania zdrajców mieszczan. Z półtora tysiąca załogi pięćset zginęło w czasie oblężenia, a reszta została puszczona, co nie przeszkodziło później Szwedom dowódcę twierdzy skazać na śmierć. Gubernatorem na zamku zostawił hetman Gerarda Denhoffa. Z obydwu stron tylko Szwedzi mogli otrzymać pomoc, jedną z Inflant, drugą z Pomorza. Pierwsze przejście zagradzał im jednak elektor, na którego strona polska wywierała nieustannie presję, aby nie zezwolił na pochód wojsku szwedzkiemu przez swoje posiadłości do Prus Królewskich. Drugie zależało od woli księcia pomorskiego, który był także lennikiem polskim, trzymając w swym posiadaniu obwody Lębork, Lauenburg i Bytów. Były też wiadomości, iż Gustaw tworzy wielkie zaciągi w meklemburskiej ziemi, dając po osiem talarów żołdu i że y, ich koło Wismaru i Rostoki ściąga. Zadaniem hetmana Koniecpolskiego było odciąć tę drogę wojsku szwedzkiemu, leżącemu obozem w pomorskiej ziemi pod Tczewem. Gustaw jeszcze w zeszłym roku przysyłał w tajemnicy żądanie do księcia pomorskiego, aby w rozpoczętej wojnie zachował neutralność, zezwolił na zaciągi i przejście wojska z Niemiec do Prus. Pierwsze życzenie uwzględniono, natomiast dwa drugie uchylono. Książę pomorski odmówił również kapitanowi polskiemu, którego król przysłał przez, z prośbą o patenty na zaciągi wojskowe. Teraz hetman posyłał do księcia pomorskiego prośbę, aby tych ludzi Gustawowych powstrzymał od pochodu Ale sam zwątpił, czy nawet siłą uda im się przeszkodzić. Niewielka też wtedy nadzieja na pomoc wojsk cesarskich, zwłaszcza Tillego. W każdym razie hetman prosił króla o zwrócenie się do cesarza, a Tilly miał oko na owe zaciągi. W początkach marca doszła z Lubeki przez Gdańsk wiadomość o ruszeniu się nieprzyjaciela z ziemi meklemburskiej. Przeszli przez Odrę w margrabstwie u Świeca. Stamtąd nie wiedzieć dokąd chcieli ruszać, ku Wielkopolsce przez Marchię, czy też na Pomorze ku Puckowi. To drugie wydawało się prawdopodobniejszym. Wszakże hetman, nie lekceważąc sobie i pierwszego prawdopodobieństwa, wysłał kilka chorągwi pod Słuchów, aby tam nieprzyjaciele obserwowały. Zaciągi szwedzkie tymczasem, doznawszy wstrętu w Marchii, obróciły się w ziemię pomorską i stanęły pod Białogrodem i Koźlinem, zmierzając od morza prosto ku Puckowi. Tutaj też udał się sam hetman by dla wzięcia szturmem tegoż zamku. Tymczasem posiłki szwedzkie pod wodzą pułkowników Teufla i Streifla zbliżały się ku Polsce. Przeszli rzekę Słupie i rozłożyli się w okolicy Słupska na granicy pomorskiej. Były to owe zaciągi, które Gustaw przez całą zimę gotował w okolicach Wismaru, Rostoki, Bremy, Hamburga i Lubeki, a na które, jak wiadomo, przeszło dwa miliony wydał. Oprócz ziemi pomorskiej i meklemburskiej, także i Marchia Brandenburska dostarczyła im żołnierza, a obydwaj żołnierze, książęta, pomorski jak i brandenburski, nie mogli czy też nie chcieli zagrodzić im przejścia. Stąd też hetman pisał do księcia pomorskiego, żeby się nie dziwił, jeżeli wkroczy w jego ziemię, jeżeli sam tego wojska nie zniesie. Było tego wszystkiego pięć chorągwi konnych, rajtarów i tyleż pieszych, co wynosiło razem około trzech tysięcy ludzi. Po wzięciu Pucka hetman, nie zwlekając, ruszył przeciwko nim komunikiem w ziemię pomorską Lęborkowi i Bytowowi, pozostawiwszy wszelki obóz i bagaże. Podjazdy uwiadomiły go, że nieprzyjaciel ustąpił za rzekę Słupie i dotarł do Amersztyna, Hammerstein, na granicy pomorskiej dwie mile od Słuchowa. Istotnie na wiadomość o przejęciu Pucka i o następowaniu hetmana pułkownicy Streif i Teufel cofali się w wielkim popłochu ku granicy, gubiąc lub pozostawiając bagaże, szukając sposobu, aby uniknąć, aby umknąć albo też odeprzeć przeciwnika. Postanowiono wreszcie oszańcować się w Amersztynie. Hetman obawiał się, czy wróg nie ubiegł, aby wróg nie ubiegł Słuchowa i Chojnic, dwóch miasteczek leżących w pobliżu, z których drugie wcale nie było opatrzone. Dlatego zostawiwszy działa i piechotę, sam z wojskiem konnym przyciągnął pod Amersztyn i niespodziewanie napadłszy na nieprzyjaciela, aż po same przedmieście dotarł. Wojsko polskie otoczyło z czterech stron miasteczko, w którym wróg już się oszańcował i podpaliło przedmieście, aby nie uszedł. I tak przez całą noc przy świetle pożogi Konie za uzdę trzymając, wojsko było w pogotowiu. Przez następne dwa dni szły utarczki, już przy udziale piechoty polskiej i dział, które nadciągnęły od Bytowa. Szwedom nie dało się jednak przerwać przez ten pierścień żelazny, jaki wokół miasta zacisnęły wojska polskie. Szwedzi znaleźli się wobec przewagi liczebnej Polaków. Przy zupełnym braku żywności rajtarzy chcieli wydostać się z miasta i ratować się ucieczką, ale piechota ich nie puściła. Na ogólne żądanie wojska pułkownicy wysłali trębaczy do hetmana z prośbą o zgodę, czyli akord. Umówiono się na warunki dość łagodne dla nieprzyjaciela. Hetman zażądał wydania pułkowników Steifla i Teufla, tudzież wszelkiej broni i amunicji. Rajtarów i piechotę zaciągnął na własną służbę. Tych zaś, którzy by się na to nie zgodzili, zobowiązywał przysięgą do niezaciągania się w szeregi nieprzyjaciół Rzeczpospolitej. Warunki te zostały przyjęte. Piechota prawie wszystka przeszła pod rozkazy hetmana. Z konnicy tylko czterystu ludzi. Obydwu pułkowników wziętych do niewoli, do niewoli, tudzież trzynaście chorągwi konnych i tyleż pieszych, hetman odesłał w triumfie do Warszawy. Taka to była amersztyńska wiktoria za niespracowaną czułością, dzielnością i odwagą wielką hetmana, a za zwyczajną cnotę, męstwem i statecznością rycerstwa odniesiona. Jak wyraził się Samuel Nadolski, starosta kałuski, kapitan Wojska Królewskiego, przy oddawaniu chorągwi i więźniów królowi. Rozstrzygającego znaczenia w całej wojnie bitwa nie miała, ale wraz ze zdobyciem Pucka była uwieńczeniem kampanii zimowej głównego wodza, hetmana polnego koronnego, który mógł sobie powinszować, nie oddawszy nic nieprzyjacielowi, odzyskał ornetę Puck i rozgromił posiłki gustawowe. Bitwa miała znaczenie i moralne, nie tylko dla wojska polskiego, któremu dodała odwagi w walce z nieprzyjacielem, bądź co bądź na sposób zachodni wyćwiczonym, ale bardziej dla sąsiednich stron. W pierwszym rzędzie dla elektora brandenburskiego, którego tylko fakt pozytywny, triumf stanowczy oręża polskiego, mógł wyrwać ze stanu bierności w toczącej się wojnie, a co najważniejsze, wszelkie plany skombinowanego najazdu Pol- na, na Polskę musiały na razie przycichnąć. Proszę Państwa, taka jest to książka, pięknie napisana, mówiąca o nieznanych okolicznościach i faktach, yy, przydatna do rozeznania właściwego historii, której chyba poza nami nikt nie wyda. Także ja Państwa szczerze zachęcam, bo nie jest jej dużo i raczej szybko zniknie. Bardzo dziękuję, do widzenia, do usłyszenia. Proszę Państwa, jeżeli ktoś chce y, wspomóc nasz kanał, y, będę wdzięczny za każde zasilenie, dlatego że y, promocja tych książek kosztuje mnie trochę wysiłku i staram się, żeby Państwu je zareklamować jak najlepiej potrafię. Y, no, wydajemy ich bardzo dużo. Jak Państwo widzicie, ta nasza działalność wydawnicza podąża w różnych kierunkach, bo mamy tutaj pozycję Z zakresu historii gospodarczej, wydajemy biografie i żywoty świętych i wydajemy także wspomnienia szlachty polskiej i Polaków zasłużonych dla historii naszego kraju. Naprawdę rozumiem, że wiele osób nie chce kupować książek, albo nie ma miejsca na te książki, albo po prostu uważa, że czas książki minął i książka jako medium się przestarzała. No to, to, to postawmy sprawę tak, że zajmujemy się promocją treści takich, których nie promuje nikt poza wydawnictwem Klinika Języka. Jeżeli chce, chce ktoś nas, nie kupując książek, docenić tę naszą działalność i wspomóc, będę bardzo wdzięczny. Numer konta zawsze jest pod y, każdym nagraniem, można go tam sobie zna- znaleźć, gdzieś jest w opisie, albo na początku tego opisu, albo na końcu. Y, jeżeli nie macie Państwo ochoty kupować książek, bardzo proszę, wspomóżcie nasz kanał, będzie on coraz lepszy. Ja będę się czuł coraz pewniej i nie będę się musiał zastanawiać, skąd tu wziąć pieniądze na kolejną okładkę tej klasy albo tej klasy, żeby zainteresować inne osoby, które chcą czytać książki, chcą je kupować, do tej naszej promowanej tutaj treści. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia.